Witam serdecznie wszystkie raczki na moim kanale, na czytaniu e, dla ludzi, dla wszystkich raczków, które są w związkach bądź w jakichkolwiek relacjach partnerskich. Stwierdziłam, że podzielę to na znaki zodiaku, dlatego że będzie mi prościej po prostu odczytać energetykę, aniżeli wziąć to ogólnikowo, tak? Więc zapraszam, kochani. Proszę o oczyszczenie kart. Rozkład dla związków partnerskich. I to jest tak. Partner w tej relacji, partner, partnerka, wasza osoba w tej relacji, w tym układzie. Wasza osoba w tej relacji, w tym układzie. Przepraszam na moment. Raczki, wasza osoba w tym układzie. Osoba dla osób spod znaku raka w tej relacji. Wasza osoba. Lubię, jak mi karty wypadają. O! Mhm. Dwie karty mi wypadły, dobrze. Teraz wy, drogie raczki, w tej relacji. Może to damy tak, zobaczymy, co wypadnie. Wy, drogie raczki, w tej relacji. Osoby spod znaku raka w tej relacji. Lubię, jak mi karty same wypadają. O, ale za dużo. Osoby spod znaku raka w tej relacji. Osoby spod znaku raka. No, rozsypują mi się karty. To jest energia silna. Mhm. Nie, taka nieczytelna dla mnie. Osoby spod znaku raka w danej relacji. Dobrze, nie chciała się schować. Super. Co jest między wami? Wyskoczyła mi ta karta. Mhm. Co dana osoba pokazuje na zewnątrz? Co wasza osoba pokazuje na zewnątrz? Tak, to damy sobie troszeczkę tak. Tak.
Co ma w sercu? Co wasza osoba, drogie raczki, ma w sercu? Mhm. Dwójkę buław. Mhm. Co drogie raczki powinny zrobić? Proszę bardzo. Czego nie robić? Jej, wypadły mi karty wszystkie naraz. Z przełożenia Królowa Denarów, Koło Fortuny, Siła, Kochankowie. Mm. Tak. Drogie raczki, pokazuje mi się tutaj, e, jeśli chodzi o waszą osobę w związku, e, w karcie ósemki buław. Em, ta osoba bardzo mocno komunikuje się być może z wami, e, ale nie dokładnie, e, tak, jak powinna. Przepraszam, musiałam wziąć łyk kawy. Niedokładnie słowami, ale troszeczkę komunikuje się w taki sposób, może trochę tajemniczy, bo tu jest karta księżyca, może troszeczkę tajemniczy, albo nie mówi jednoznacznie wszystkiego, tylko jakby pozostawiała niedopowiedziane, e, niedopowiedzianą historię, tak? Jakby zostawiała sobie plac, jakby zostawiała sobie taką formę mm, takiej trochę niezależności, tajemnicy, e, tak jakby nie chciała Wam wszystkiego zakomunikować, co nosi w sercu, co w głowie, tak? Em, tak. Co ma e, Wasza osoba, drogie raki, w głowie? Kartę kapłana. Więc myślę, że Wasza osoba może dojrzewać do pewnych rzeczy, e, przekształcać, zmieniać e, wartości, ale mi tu śmietki latają z drzew, no, ale dziwne, no taki wietrzysko jest. E, przekształcać, e, myślę, że to, co ona pokazuje na zewnątrz, tak? Widzicie tą osobę jako taką osobę jako bardzo rodzinną, e, tak? Opiekuńczą, e, z pewnymi wartościami, tak? Wysokie wartości wręcz bym powiedziała. E, pewna mądrość, tak? Może troszeczkę też takiego egoizmu, ale wy widzicie ją na zewnątrz e, w sposób taki, e, że kojarzy wam się ta wasza osoba, e, o, o której teraz myślicie, niektórym, tak? Niektórym może się kojarzyć ta osoba jako taka osoba do relacji, tak? Z wyższymi wartościami, tak? Która posiada jakąś wewnętrzną wiedzę, tak? Rozwija się duchowo. Co wasza osoba ma tak naprawdę w sercu? Drogie raczki, wasza osoba w sercu ma dwójkę buław, przepraszam, trójkę buław, czyli wasza osoba jest gotowa do drogi, tak? E, czy wspólnej? Nie wiem, dlatego że pokazuje mi się tutaj z przełożenia, drogie raczki, jakaś sytuacja, gdzie była być może przeprowadzana bądź przeprowadzany wybór, którego wy przez tok myślenia, przez natłok myślenia, który macie w sobie, zaczęliście dokonywać, tak? Zaczęliście tak jakby analizować wasz związek, e, sytuację, tak? Pojawia mi się tu karta kochanków i as mieczy. Przyszła do was pewna idea, tak? Być może zmiana planów, e, bo karta kochanków też może mówić o rozstaniach bądź o dokonywaniu zupełnie nowej drogi w tej relacji, tak? Ale pierwsze e, wychodzi tutaj, że musicie przy czwórce monet pobyć troszeczkę sami, przemyśleć wiele rzeczy, zanalizować to, co do was właśnie przyszło, to, co do was przychodzi i podjąć wybór, tak? I wasza osoba, drogie raczki, też jest gotowa do podjęcia wyzwania. Zagląda już do przyszłości, tak? E, więc to, co ma w sercu, tak? Jak wy się w tym związku przedstawiacie? Przedstawiacie się, drogie raczki, jako osoby zrównoważone, tak? Gdzie e, dla was równowaga w relacji, e, zrównoważenie emocji i czucie się bezpiecznie w tych emocjach jest bardzo ważne, tak? E, macie gdzieś też, e, myślę, że tu chodzi też o innych ludzi obok was, z którymi chcecie po prostu sobie żyć w zgodzie, e, bez zbędnych takich ciężkich sytuacji, tak? Więc e, Myślę, że chodzi Wam o takie zrównoważenie sytuacji, co jest między Wami. Dwójka mieczy. Dwójka mieczy, czyli jest między Wami taka nierozwiązana sytuacja, e, ciężkie myśli, tak? E, ciężkie takie myśli. E, myślę, że też em, każdy z Was e, próbuje dokonać, wyczuć tą sytuację, wyczuć i dokonać jakiegoś wyboru, aczkolwiek bardzo, bardzo mocno jesteście, pomiędzy Wami jest takie duże zmęczenie i wiąże mi się też to z jakimiś tajemnicami, tak? Coś jest znowu niedopowiedziane, tak? To jest między Wami, tak? Mm, drogie raczki, co powinniście zrobić? Otworzyć się na świat. Iść z energią w nowe, tak? Bo przychodzi do Was nowa energia. Bądź jeżeli jesteście w związkach i Wasze związki się właśnie transformują, gdzie zachodzi taka potrzeba założenia opaski na, na te oczy i wpatrzenia się w swoje wnętrze i intuicyjnie wyczuć tą drogę, w którą powinniście iść, możecie ten wasz związek odnowić, tak? Czyli otworzyć się, macie opiekę czterech żywiołów, otworzyć się na nowo, tak? Czego nie robić? Unikać takiego przytłoczenia. Was bardzo przytłacza, drogie raczki, właśnie te myślenie, te takie wojowanie. Myślę, że macie na pewno taki natłok myśli, co niektóre osoby, tak? Wiecie, jak to się prowadzi rozmowy samemu ze sobą, tak? Więc mi tak tu raczki wyglądają, jakby prowadziły rozmowy same ze sobą, a tak bardzo chcą równoważących energii. Czego nie robić? Odejść od tej ciężkości i zrozumieć, że to, co się dzieje w tym życiu, to, co teraz zachodzi w waszych relacjach, jest to potrzebne, bo to są energie czyszczące, tak? I być może jedne pary się rozstaną, e, po prostu dokonają wyborów właściwych dla siebie, tak?
Znowu inne osoby dokonają wyboru właściwej drogi w tym samym związku, tak? Zmienią po prostu tok myślenia, zmienią zachowanie, tak? Wartości, przeanalizują sobie wartości, tak? I zaczniecie po prostu znowu wszystko na nowo, tak? Tym bardziej, że z przełożenia macie tutaj, drogie raczki, macie siłę, koło fortuny, królową pentakli. Także też jest odrobina tutaj, e, sytuacja w tych kartach mówi, żebyście się odrobinę skupili też na sobie, tak? E, bo macie naprawdę teraz, a w ogóle kiedy jest Jowisz w znaku byka, jest dla znaków wodnych też sprzyja, tak? Więc macie ku temu siłę, tak? Koło fortuny jest to zmiana z przeznaczenia, tak? Czyli to, co się dzieje w waszych relacjach, jest to wszystko przeznaczeniowe, tak? I jeszcze wrócę do waszej osoby, co ma w głowie. Wasza osoba ma w głowie taką stabilizację, tak? Ona chce się spełnić w relacji jako na przykład mąż, tak? Jako żona. E, lubi być opiekuńcza, lubi ta osoba, tak? Wasza osoba lubi być postrzegana jako osoba wartościowa, tak? E, jako osoba z pewnymi wartościami i nie wolno jej w tym przeszkadzać, tak? Wychodzi mi tu troszeczkę bez tej karty księżyca taka e, komunikacja, nagle taka, ta, ta komunikacja nagle się tak pojawiła, tak? Nagle, nagle się coś zmieniło po prostu, tak? Wybuchło coś, tak? Więc było takie sprzężenie energetyczne, że pojawiła, pojawiła się taka szybka komunikacja. Być może wyjaśnialiście sobie pewne kwestie, które was bolą, tak? Być może wyjaśniliście sobie mm, sytuacje, o których na przykład nie chcielibyście w związku mieć, tak? Bądź y, stwierdziliście obydwoje, że jedziecie sobie na wycieczkę, tak? O, mm, przedyskutowaliście to, tak? W sposób szybki i dziś rozmawiamy, jutro się pakujemy, jedziemy, tak? Też tak może być, ale no, drogie raczki, odejdźcie od takiej zawiesistej energii, takiego troszeczkę dziewiątka buław to jest takie zmęczenie, ale troszeczkę na własne życzenie, mam takie wrażenie, bo tak naprawdę jak tak zrozumiemy, że e, wszystko jest iluzją i tak naprawdę każda osoba jest Jednym, jak i jedno jest wszystkim, a jednocześnie nikt nie jest zależny od drugiego, tak? Każdy jest jednostką tutaj na ziemi e, wolną, tak? Więc wy też jesteście wolni. Macie prawo do podjęcia e, decyzji takie, jakie są zgodne z waszym sercem, tak? I odejdźcie od tego zmęczenia, które sami sobie nakładacie troszeczkę na plecki, bo wychodzi wam naprawdę wspaniała energia. Koło fortuny mówi, jeśli było niedobrze i popatrzcie karty poboczne, to teraz będzie już tylko lepiej. Macie siłę, być może macie zmianę pracy, będziecie mieć szansę pracy, być może też spotkacie osobę z zagranicy, bo karta świata jest to osoba z zagranicy. Co powinnaś zrobić? Otworzyć się być może na nowe kontakty, wyjść poza drzwi, tak? Gdzieś na dyskotekę na przykład, tak? Albo otworzyć się na ten związek i zrównoważyć te emocje, zrównoważyć myśli, które tak bardzo was bolą, tak? Odejść od tych ciężkich energii, a wtedy zadzieją się cuda. Mam nadzieję, kochani, że Wam pomogłam. Bardzo się cieszę, że mogę dla Was robić czytania. Jestem bardzo Wam wdzięczna za Waszą obecność i muszę Wam powiedzieć, że z całego serca, naprawdę z całego serca Wam życzę wszystkiego, co najlepsze, oby Wam się spełniało w życiu to, co jest najlepsze, a przede wszystkim zdrówko, bo jak jest zdrówko, to reszta sama przyjdzie, prawda? Raczki, wszystkiego, wszystkiego naj, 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 najlepszego.